Nigdy w mojej karierze nie próbowałem speedrunować Minecrafta. Dlatego pomyślałem, że warto to zmienić. Dlatego dzisiaj ugadałem się z człowiekiem, który już nie raz przygotowywał streamerów do turniejów ze speedrunowania. Po to, żeby mnie też nauczył. A jak to mówią, początki są ciężkie, dlatego dzisiaj zobaczycie, jak mi poszło. A było, no cóż, ciekawie. Czyli od czego zaczynamy?
Dobra, no Seedy chyba wiesz, jak się roluje, nie? Szukasz wiosek, oceanów, w sumie tyle.
No. Czyli mam się skupić na tym, co po prostu widzę?
Ta, na tych kwadracikach, no.
Okej.
Na przykład górny bierzesz, no górny, prawy górny, prawy, ta, no.
Ten?
O, po prawo masz od razu, no.
O, ty patrz, tu jest od razu. No. Ej, dobry spawn. Przynajmniej się taki wydaje. Nie wiem, czym jest dobry spawn, ale statki najlepiej atakować?
Ta, dobra, bierzesz wszystko.
No.
Jeszcze żelazo ci zostało, te pojedyncze. Dobra, git.
No.
No i teraz płyniesz na wyspę, nie kij się, tylko weź jedzenie z tego, ze statku, z przód statku, po lewej.
Okej, tutaj.
To otwierasz, ta, to otwierasz.
Okej. No, o, ty, zbrojkę mam, no.
No dobra, no i nie ma nic, no.
Jak to nie ma nic?
Nic se nie pojesz.
Jest zbrojka. Ona mi się chyba powinna przydać, co nie?
Nie no, zbrojka <laughs> dosyć useless akurat, no.
No ale ty słuchaj, no nie, słuchaj, a jakby coś do mnie strzelało, czy coś, no to zawsze mam więcej szans.
Ale dobra.
Ile muszę zebrać drewna? Na łódkę?
No drewna bierzesz na początku dwa bierzesz.
Okej.
Craftujesz crafting i 4 i bierzesz 2 razy 2 patyki. To co ci zostało to 4 to patyki. Jeszcze raz.
Okej.
Dobra, i teraz robisz kill off.
A no tak, przy mam żelazo.
Kill off.
Wiaderko?
Wiadro, wiadro, ta. I łopatę. A nie, czekaj, nie łopatę, łopaty nie robisz, kłamałem, masz 8 i 9. No to tyle robisz. Teraz kopiesz dalej drewno.
Okej.
Tylko jedno, teraz musisz się wkopać w dół i wziąć 4 kobla na siekierę i łopatę.
Jakbym się wkopał i by tu była lawa, to przysięgam, chyba bym stąd wyszedł.
Nie no, za tego, za wysoko. Dobra, styknie.
Okej. Ja się wykopię może tak, żeby tego teraz kobla nie marnować, co?
No dirta mogłeś zużyć akurat, ale dobra.
Aha, no dobra. I teraz co z tego robię? Łopatę?
Łopatę i siekierę, no.
Okej, cały taki zestaw będzie potrzebny? No dobra, to mam.
Ta, ustaw sobie teraz EQ, żebyś nie miał takiego zamieszania tam.
Jak dla mnie jest świetnie.
No dobra, to bierzesz więcej teraz drewna. Weź sobie tak, nie wiem, z 6. Ci się przyda jako budulec po prostu.
Oho.
Możesz dwa drzewa ściąć.
Jak próbowałem robić rany, to biegłem z czterema po prostu drewnami. I potem mi brakowało.
No właśnie, jeżeli mieć jakiś tam budulec w netherze, to żeby ci stykło.
Jestem, mam to!
Dobra, odpalasz crafting, teraz crafting odpalasz.
I co teraz? Robimy łódkę?
Łódkę i drzwi, tylko tyle.
Okej, to łódka jest, drzwi są. Wiesz co, mogę sobie wziąć dwie pary?
Nie, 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 bez sensu, tyle styknie, 3 styknie, ta, wierzę w ciebie, 3 styknie.
Jedna? Jedna? No dobra.
Dobra, teraz wywal sobie z EQ tak, ziemniaka, zgniłego ziemniaka, złote nuggetsy i papier, bo nie potrzebujesz.
Ale to są mega potrzebne itemy, stary!
Useless. F3B, kliknij.
F3B, okej. Dzięki temu widzę entities, no.
I szukasz teraz. Ta, widzisz bloki, widzisz bloki, gdzieś takie poruszające się.
Aha. Tam na lewo jest statek, ale go chyba ignorować, co?
I
Bo już mamy.
ta, szukasz tak, szukasz albo dziury w ziemi, W której będzie rawina.
Takiej szczeliny po prostu z magmą.
Ta, szczeliny z magmą. Albo szukasz kelpów rozwalonych i właśnie one ci się będą pokazywać. Możesz...
A, że taki pływający na powierzchni.
Ta, bo tam gdzie się respi magma, się rawina,
O, mam, ty.
to się niszczą kelpy. No i pływasz, wpływasz pod to. Tylko po drodze stawiasz drewno, drzwi stawiasz na gravelu, po prawej, nie, nie pływasz.
Aha, dobra, no.
I musisz wziąć zapalary, nie?
Łopatę.
Ta, łopatą i sobie poszukaj, no.
Okej, no. Czy ja mam... Dobra, mam żelazo. <laughs> Na szczęście na zapalniczku już przez chwilę myślałem, że nie mam. Ty, ale chyba nie idzie mi aż tak źle, jak mi się wydaje.
Dobra. Zbierz drzwi, zbierz drzwi. No jest git, dobry seed jest, my wejdziemy z tego, wejdziemy z tego.
Okej. No.
Dobra, i szukasz elki, szukasz elki, widzisz elkę.
Widzę Elkę.
Dobra, wkopujesz się i stawiasz drzwi na dole.
Wow, ale ty prawie wpadłem do tej lawy. Dobra, drzwi są postawione.
I teraz dwa z przodu, tu, tu i na tym bloku nie rozkopujesz, teraz dopiero rozkopujesz.
Okej. Okej.
Wiadro.
Wiadro i biorę z dalsza lawę?
I zabierasz, nie, nie, od razu stąd, jakby najbliższy, dajesz na prawo i lewo od tego, i tu, no.
No. Okej, czyli buduję od razu portal.
Ta, ta, ta. I teraz, oj, nie tak, nie tak, na górną część drzwi, na górną część drzwi musisz, bo to wiesz, to idzie tak w dół, nie, nie tak, nie tak, nie tak.
Czemu?
Po prostu jak widzisz drzwi, tu, tak, tu.
A, że na nie, dosłownie tu.
Tak, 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 bo my idziemy w dół jakby z portalem.
A.
Jeszcze jedno musisz i tak samo u góry.
A.
I teraz tak, po lewej, po lewej, poczekaj, poczekaj.
A. Aha. No.
Po lewej stawiasz blok, żeby odciąć wodę.
Aha.
Rozkopujesz to, tą magmę i tą drugą.
O nie!
Tą też rozkopujesz magmę.
A tutaj nie powinienem zalepić?
Dobrze jest, dobrze jest.
Tu nie...
Nie, nie musisz, tego nie.
Dobra.
To rozkopujesz i rozkopujesz dwa kobla. Dobra, git.
O, ej, faktycznie to się samo zrobiło.
I teraz jeszcze musisz te dwa stone'y na dole kopać.
Aha.
I masz jeszcze jedną lawę, to tam połóż na dole od razu.
Okej.
Dobra, no nieważne. Zabierasz wodę stąd, z góry, z tego górnego rogu.
Aha.
Jeszcze raz, bo Ghost Bucket był.
No, ale dobra, ta wersja jest mega pobagowana, nie? I teraz więcej lawy.
No, no nie, no takie, ta, i musisz jeszcze dwie lawy tam rzucić, nie?
Okej, pyk, pyk.
Dobra, zalewasz to wodą.
To wystarczy. Dobra, dobra.
Może być, może być, jeszcze musisz to rozkopać. Zabuduj znowu.
Dobra, dobra. Mam to!
Dobra, i teraz robisz zapalarę i wchodzisz.
Dobra, zapalara, pyk, pyk. Zrobiona. Ojej, stary, stresuję się teraz chyba najgorsze, co nie? Bo wejście do Netheru jest chyba proste relatywnie. I co teraz?
No, teraz mamy przewalone, bo jest słaby seed. No dobra, opcje klikasz.
Opcje, no.
Video settings i dajesz tak, na 500 na dole entities i na górze render distance 16.
Mhm. Okej.
Dobra, git, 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 git. F3, FOV 90.
90.
Nie, nie, 30, 30, nie 90.
Aha, żeby jak najmniejszy był, no.
Ta, ta, ta. I się kręcisz tak powolutku, powolutku. Szukamy, o, było, w prawo, w prawo.
O!
No i tam mamy stablesa. Bo jest około...
Tutaj chodzi o to, Kamilkowi, widzowie, czyli tutaj macie ilość entity, na której się patrzycie na to, ile ich jest ogólnie. To tyle się dowiedziałem już.
Tak, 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 tak. I tutaj jak masz powyżej 50, to albo masz bastion, czyli fortecę i bastion, ale zwykle raczej jest to stablesiak, czyli najgorszy z możliwych bastionów. Dobra, jeszcze raz daj mi F3.
Mhm.
Jesteśmy na 70. Dobra, no to wkopka tu. Musisz sobie, no kopiesz po prostu do przodu, no <laughs> a co?
A na jakiej wysokości się spawnują bastiony?
No do samej ziemi. Zwykle nie tak, że one nie mogą być wysoko, one są do samej ziemi zawsze.
Czy jesteśmy na dobrej wysokości, tak? Wysokość 70 jest git?
No, jesteśmy tak, żeby znaleźć jakąś troszkę za wysoko, ale jesteśmy tak, żeby znaleźć jakiś teren zwykły, więc po prostu musimy się przekopać. Tylko zostaw sobie tak dwa bloki luzu, Bo w Netherze o wiele szybciej lawa płynie.
Wiem, no już mi się zdarzyło tak wpadać do lawy, więc jestem na to delikatnie wyczulony. Myślisz, że idę w dobrą stronę w ogóle?
Nie, w dobrą stronę to na pewno, tylko no terenu nie widzimy, nie? Nie wiem, czy masz włączoną opcję z...
No, ja nie mam zielonego pojęcia, na jakiej wysokości jest co w Netherze, szczerze mówiąc, nigdy się tym nie interesowałem.
Nie, no bo nie ma takich konkretnych, nie? Po prostu szukamy otwartego terenu, nie?
A co jak mi się skończy kilof?
Zrespiliśmy się w słabym miejscu. No właśnie zaraz się kończy, to możesz to teraz to zrobić, crafting teraz.
Dobra, na szczęście wziąłem, nie zapomniałem tym razem.
Stawiasz. I robisz kamienny kilof i kamiennym kopiesz, bo potrzebujesz żelaznego do zbierania złota. Możesz go wziąć, żeby ten, bo on będzie potrzebny potem.
Okej. Czyli priorytetyzujemy przeżycie żelaznego.
Ta, bo potrzebujemy skopywać złote bloki w bastionach.
Z tego co wiem, to są 3 rodzaje bastionów? Czy 4?
Cztery są i no najprawdopodobniej idziemy do tego najgorszego, bo tam jest dużo świniaków, wiele rzeczy może cię zabić. W sumie to ciężko możesz go grać. No, on jest ogólnie tragiczny, nie?
To nie brzmi jak coś pocieszającego. Szczerze mówiąc, wydawałem się, że bardzo ładnie mi idzie i że będzie naprawdę fajnie.
No bo nie no, tempo co by nie było, jest okej całkiem, ale tak to średniawka, nie?
Dobra, jeszcze to możemy nadgonić, spokojnie, okej.
Dobra, git, git, teraz ostrożnie. I teraz tak, bierzesz te bloki, co skopałeś i się budujesz po prostu. Do tamtego do przodu.
Mhm.
Zaraz zmierzymy jeszcze raz, gdzie teraz pojawił się ten tis. A spójrz w lewo. Nie, nie ma. Dobra, dobra. Daj, daj, przebudowuj się.
Ale to, kurde, możliwe, że na przykład się pokazało tyle entities, a tam nie ma bastionu?
Mała szansa raczej. Jakby było 35, to no jest taka możliwość, nie? Ale jak jest 50, to jest za dużo, prawie na pewno. Bo no Stablesiak ma więcej, bo jest więcej świniaków biegających, nie? To przez to i możliwe, że tam jest. Dobra, teraz weź łódkę.
Okej. O!
A nie masz łódki.
Nie mam łódki.
Dobra, to rób łódkę.
No tak, przyda się do amortyzowania upadku, prawda? O to chodzi?
Ta, tylko crafting, stawiasz łódkę pod siebie i spływasz.
O.
Dobra, jeszcze raz teraz mierzymy. F3 i zoomujesz na maksa.
Dobra, maksymalny zoom.
I na prawo, na prawo gdzieś. Tam, tam gdzie patrzysz, nic się nie zmieniło.
Okej, no.
Tam gdzie patrzysz jest.
Czyli dalej tam idziemy.
Tak.
Oj, teraz tylko nie paść w jakiś głupi, losowy sposób. Wiesz, jaki jest Minecraft, prawda? Jakiś blaze, jakiś szkielet, jakiś piglin spadnie na ciebie i tyle by było po grze. Wiem jeszcze, że jak się obracacie, to ta mgła ucieka z lewej i chyba lepiej wtedy widać, co jest na daleko.
Coś tam wiem, coś tam wiem.
Aha, tutaj jest ten biom czerwony! Spokojnie żyję. Lepiej nie sprintować w takiej sytuacji, żeby mi się tutaj zdążyło. Jest jakieś jedzenie na tym biomie?
O, no, jakbyś miał wiaderko z lawą, to byś mógł świniaki, nie? Ale tak to ciężko.
Okej. Mogę mieć chyba wiaderko z lawą.
No i dosyć, dosyć wysoko jesteśmy. No ale spróbuj, spróbuj tam dojść, tylko...
Okej.
Okej, mamy bastion, okej, dobra.
Ała! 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 Ała!
Dobra, shift, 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 nie biegaj, nie biegaj, nie biegaj.
O, faktycznie mamy bastion!
Stop, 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 dobra.
No.
Plan jest taki, plan jest taki. Idziesz teraz po lawę, na dół.
Mhm.
Bezpiecznie, możesz zjechać łódką, weź sobie ją do eku. I musimy zabić świniaka, bo masz mało HP.
Mhm, mhm.
No i, <laughs> no nie oszukujmy się, wywalisz się, jak wejdziesz do bastionu, tak? Więc przebuduj się tam najlepiej, no.
Kurczę, niebezpieczne sprawy. To delikatnie się stresuję, no nie będę mówił, że nie.
Weź kolejne bloki, bo masz milion.
Okej.
Dobra. Nie musisz tak przeskakiwać, bo w dół, w dół idź, w dół idź, nie musisz ten.
Najgorsze jest... Bo się boję, że ja po prostu zeskoczę, a te świniaki ze mną.
Naokoło. Oj, poczekaj.
O! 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 Nie! Nie!
No to nie było najlepsze, nie? To nie było najlepsze.
Ale ładnie mi szło, prawda?
No dobra, szukaj dalej seeda, nie?
Rolujemy, rolujemy. Dobra, tutaj na przykład coś jest i chyba tutaj widzę już nawet ty, patrz! Jest tutaj statek, widzisz?
Ta, jest statek, ale jak nie ma wyspy, tam obok tego statku.
To jest seed do wyrzucenia.
Ta, dobra, wywal go za daleko i nie widzę drzew, to bez sensu. No na bocznych nie ten, ciężko będzie.
Ale to najlepiej przez statki tam wchodzić do Netheru?
No, na początku tak, bo najszybciej jest, no.
Ja mam wrażenie, że ja mam po prostu nie farta chyba do tych seedów. Tu jest statek. Wygląda na pełny, nie?
Nie no, akurat masz farta, jest pełny. Ta, bo widzisz maszty.
Ale nie ma drzew tutaj żadnych.
No walić te drzewa, tam ze statku ogarniesz.
No dobra, jak tak mówisz, to lecimy.
Da się tak zrobić, da się tak zrobić.
I z tego, co jeszcze wiem, no to ja akurat nie mam delfinów, ale jeżeli są delfiny, to chyba lepiej z delfinami płynąć niż na łódce, prawda? Bo są szybsze.
Ta, o wiele, o wiele, no. Tylko musisz oddech złapać, nie? Do góry, do góry.
Dobra, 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 spokojnie, nie uduszę się, nie będzie chyba aż tak źle.
Dobra, teraz pływasz w tę dolną część statku.
W samą dolną?
Nie, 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 w tą, do przodu. No to i tu lewo masz skrzynkę, no.
No, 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 no.
Zbierasz całe żelazo, te mniejsze, dobra, git.
Okej.
Masz, no powiedzmy podstawę i do dołu, do dołu, nie, nie, nie.
Do dołu? Na dole jest powietrze?
Dobra, złap, złap tlen, złap tlen. Tak, jest, jest, tam na dole, w dół i do lewej i masz drzwi.
No. A, są faktycznie.
I tu rozkopujesz bloki, i tu rozkopujesz dwa te. To ta skrzynka jest useless, tam po prawej.
Jest jeszcze druga z jedzeniem na przodzie, nie?
Tak, po lewej ją widzisz tak z krawkiem.
Dobra. O, ale jedzenia, no normalnie.
No znowu nie ma jedzenia. Nie, bez tych ubrań, one są bezużyteczne, no i węgiel bierze, no.
No dobra, ty, no mogą się przydać. <laughs> No nie wiem, tak mi się wydaje.
Nie, no są useless.
Jestem nubem, no nie znam się, ale <laughs> chyba lepiej mieć niż nie mieć, prawda? No Polska.
No, akurat lepiej nie mieć, jak się gra speedruny, bo blokują ci slota, jak mają zły czarnosowy, ale dobra.
Aha. Dobra, czyli robię kill off.
Tylko kill off i wiadro.
Dobra, to są...
Siekierę już robisz, siekierę robisz drewnianą, bo nie masz. Siekierę i łopatę drewnianą robisz. Sobie zrób siekierkę i łopatę.
Okej. O, idealnie mi starczy. No dobra.
I musisz teraz skopać ciutkę drewna. Nie, nie musiałeś tego niszczyć akurat, jeszcze robisz...
Dobra, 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 dobra. Tutaj mam już pościnane z wcześniej. Dwa bloki, ile powinienem mieć?
Jeszcze dwa.
Jeszcze dwa. Czy ja tam sięgnę? O, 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 sięgam, dobra. O, jak dobrze! Pyk, pyk. Dobra, no są. I co? I teraz łódka.
Dobra, no i teraz crafting, no i teraz łajba i drzwi, no jak ostatnio.
Okej, ten schemat się wydaje dość prosty, czyli ogólnie najłatwiej jest wejść przez statki.
Tak, no ja zdecydowanie uważam, nie? Jak masz jeszcze jedzenie, to na początku to jest najlepsze, co można zrobić. Dobra, no i podobnie, szukasz teraz rawiny, szczeliny, rawiny.
Szczeliny. No dobra, dobra. Tam jest jeszcze portal na lewo.
Możemy o niego zahaczyć, tam czasem ciekawe rzeczy są. I akurat jakby tam był złoty item, to by nam tak pomógł, bo...
Żeby nas nie atakowały pigliny potem.
Ta, bo na początku w bastionie.
Bo one atakują dopiero w momencie, jak się im weźmie złoto.
Nie, jak ja z tego itemu to atakują. No nie ma akurat.
O, ale flint mamy za to.
Flinta masz, dobra, wracaj do łajby.
A, spłynęła ci na dół, no musisz ją zniszczyć, Musisz ją zniszczyć.
O nie! Gdzie? O kurde.
Siekierą, siekierą.
Wracaj tu. Dobra, dobra, dobra.
A, dobra, git.
Przepraszam, przepraszam.
Dobra, płyniesz, szukasz dalej, no.
Szukamy. Teraz normalnie robię to. W sensie tak mi się wydaje, no. Tu chyba widzę jakąś szczelinę. O, świeci się! Ale to coś innego się tam świeci?
Nic nie ma, nie, nic nie ma, ta.
Wytyfy, co?
Ale możemy z tego wejść. Weź wodę, weź wodę. Jezu, ale to będzie ciężkie do zrobienia. Ale dobra, weź wodę, zniszcz sobie łódkę pod sobą.
Czemu mi tak straszy? Czemu to ma być ciężkie?
I płyniesz, płyniesz na dół i szukasz obsydianu.
Mhm. No jest obsydian.
Tam po lewo, no. I teraz szukasz lawy, nie? Przy tym obsydianie, po lewo może być. Nie, w drugą stronę, w drugą stronę raczej.
Uuu. Dobra, tu jeszcze jest dużo mobów, które mogą mi przeszkodzić.
Mógłbyś to jeszcze zrobić z drzwiami, ale Jezu, będzie takie ciężkie, żeby to wytłumaczyć.
No, tutaj nie ma lawy. Tu nie ma lawy.
Dobra, to skipuj.
Skipujemy, a nie, może gdzieś obok będzie jakiś chociaż, wiesz.
No dobra, to spróbuj, możesz jeszcze poszukać. Tylko troszkę się zgubiłeś.
Tylko czy ja stąd wypłynę, bo jestem w jakiś... O nie.
Masz drzwi zawsze, żeby złapać oddech. Nie, no, wypłyniesz, wypłyniesz.
Dobra. Dobra, na spokojnie. Nie, ja tylko, wiesz, jak dramatyzuję, drama queen i tyle, nie? <laughs> Nic więcej za tym nie stoi.
Okej.
Nie wiem, jakim cudem chciałeś tam otworzyć portal. W ogóle...
No bo się tam da, jak się wkopujesz od boku i stawiasz drzwi, to możesz dookoła siebie jakby zalać lawę i tą lawę wodą, ale... O, ty, weź do tego statku podpłyń, tam może jedzenie będzie.
Do którego?
Za tobą, za tobą, za tobą.
A, faktycznie. Dobra, spróbujmy po prostu to przejść w takim razie.
Tylko nie wiem, czy on ma przód. Dobra, on nie ma przodu, kłamałem, on nie ma przodu.
A.
To nie ma jedzenia. No, ale tak to się nie dało tam. No nie wytłumaczyłbym ci tego, jak gdzie blok postawić.
Ogólnie to szukać na zimnych oceanach tej szczeliny.
Tak.
O, tam widzę jakiś krater. Znając mojego niefarta, to pewnie tutaj nic nie będzie. Tak tylko podejrzewam. O, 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 o!
Dobra, jest, jest.
Jesteśmy!
Flinta mamy, łódkę, łódkę weź.
Wiem. Już nie popełnię tego błędu po raz kolejny.
Dobra, szukasz Elki.
Jest Elka.
Widzisz Elkę, widzisz Elkę. Tu patrz na nią.
Jestem prosto na...
Patrz na nią.
No.
Nie, nie z tej strony. Dobra, dobra, już, już, już tej, już tej. No po prostu zostawimy blok.
No, już stay. Dobra, będzie git. Magma block.
Zastaw to. Rozkopujesz, tylko wywal, nie, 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 stój! Dobra, git, wywal, wywal wodę.
No, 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 spokojnie, no, ogarniam.
Dobra, do prawej.
Tu. A.
No, ze złego wziąłeś akurat, ale dobra. No, zalej to lawą.
Ale dobra, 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 przynajmniej jakoś ujdzie.
I teraz spod tej lewej, spod tej lewej, spod tej lewej magmy.
No.
Tu i na, no tu, tu.
Dobra, resztę na drzwi kładę.
I do przodu jakby, tak, i na drzwi. I znowu do przodu, kit, i znowu na drzwi.
Pyk. Pyk, dobra.
Teraz rozkopujesz, zostawiasz i rozkopujesz, bo wziąłeś lawy spod tego, spod tam, gdzie i tak powinien być obsydian, więc będziesz musiał dorobić.
Aha.
No rozkopuj, rozkopuj. Jeszcze jeden poziom.
Dobra, pyk, pyk. Okej, czyli tutaj nam tylko brakuje.
No i tu wziąłeś jedno za dużo. Teraz zabierasz wodę
Okej. Wszystko to się wydaje powoli coraz bardziej logiczne. Cyk, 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 cyk.
i odpalasz.
Mamy! Pyk, jeszcze tylko no zapalniczkę skraftować, ale...
Dobra, i teraz szybko rozwalasz ścianę, bierzesz lawę, nie?
No.
Nie wiem, czy zdążysz to zrobić. Dobra, nieważne, nieważne.
Co to znaczy rozwalam ścianę i biorę lawę?
Masz lawę po lewej. Już nic nie znaczy, masz po lewej.
A, dobra, dobra, dobra. No.
Dobra, i tak samo, escape, opcje, 16, 500.
16, 500 i FOW.
najmniejszy.
Tak.
F3, rozglądamy się za entities i...
Coś jest, coś jest, po prawej, po prawej. Tu, tu, tu.
Tam, nie? Na 40.
Tak, dokładnie tam, dokładnie tam. Tylko weź sobie jakieś bloki do łapy, żeś nie spadł. Możesz na te 5 drewna.
Okej. Oj! <laughs> Prawie już spadłem.
To jest dużo takich pojedynczych bloków lawy.
Ta, wiem, nie lubię tego biomu.
Musisz uważać. Do lewej, do lewej, tam do prawej. Tam gdzie patrzysz, teraz do przodu.
No ja wiem.
Tam, no. Możesz łódką spaść.
Okej, dobra, łódka to jest faktycznie OP itemek na ten nether.
Dobra, magma cube generalnie nic nie robią, jakby nie obchodzą cię one.
No, wiadomo, no.
Sobie biegniesz dookoła nich.
One są przyjazne, one chcą się tylko przytulić. W tą stronę, tu.
Dobra, widzisz bastion po prawej?
A faktycznie był tam, no. Jesteśmy, Kamilek, robimy to!
Dobra, jest dobry bastion, jest dobry bastion.
Woo! Let's go!
Tylko tak, tam nie ma dojścia z tego, co widziałem, tam jest morze lawy.
Ta, no. Bokiem ewentualnie.
Dobra, bokiem, git, dobry teren jest, jest dobry teren. Tylko się nie wal teraz do lawy, bo drugiej takiej szansy dzisiaj nie będzie jak coś, nie? No.
O nie. Dobra, jak się wywalę, to ja po prostu kończę ten film.
Dobra, musisz troszkę bloków nakopać. Musisz bloczków trochę nakopać, żeby przebudówkę zrobić.
O nie. Dobra. Się tylko boję, że jakiś magma ten na mnie skoczy i mnie wepcha do dziury z lawą. Albo w ogóle, że na mnie skoczy i stracę HP, a to HP jest dosyć istotne. Boję się strasznie tych piglinów w momencie, kiedy tam wejdę.
Nie, zrobimy tak, żebyś w ogóle piglinów nie dotykał, nie? Dobra, i to jest przebudówka na drugą stronę.
Okej.
Drugą stronę, nie doskoczy.
No ja mam nadzieję! No co jest? O, <laughs> dobra, nieważne. Delikatnie stresik, ale taki może tylko trochę. I lecę tam, dobra, dobra. Ej, tu muszę normalnie te wyspy przeparkurować, tylko żebym nie wpadł znowu do lawy, bo to będzie przypał. Dobra, jest git, podbiegam! Atakuję bastion!
Dobra, i teraz mamy teren, teraz mamy teren, dobra, ej, no tylko uwaga, bo gravel jak postawisz blok, to spadnie.
Mhm, też o tym pomyślałem.
Dobra, i do bastionu. Dobra, plan jest taki. Podchodzimy do bastionu, skopujemy masę bloków dookoła i wchodzimy na samą górę.
Aha. Ale <gasps> się wystraszyłem, nie mogę.
Na samą, uwaga na Magma Cube'a.
Ła! O ty magma! Proszę mnie zostawić! Ła! Ej, co? Co jest? Jak one wysoko skaczą?
Jasne drzwi.
Na ile kratek?
Całkiem wysoko akurat.
Serio? Nie zauważyłem. Ej, nie, no tego się nie spodziewałem w ogóle!
To był ten seed, nie? To był ten seed.
To był... Nie mów tak, nie mów tak. Serio, nie mów tutaj. I teraz każdy kolejny jakiś wygeneruje, to już nie będzie tych bastionów. Znaczy, Boże, łódek! Boże, statków! Let's go! Teraz się musi udać.
Wypłyń po powietrze, bo ci nie starczy.
A, no tak, no wiadomo, czasem dobrze jest zaczerpnąć świeżego powietrza. Kiedyś chcieli mi postawić spalarnię śmieci, centralnie kilka domów od mojego. Nikomu się to nie podobało, ale burmistrz był mega zdziwiony. Dlaczego? Przecież spalarnia jest zdrowa dla płuc. Dobra, pyk. Ej, ile żelaza. O, milion!
Dobra, milion jest, milion jest, dobra, git, git. Dawaj do drzwi.
Na dole... Będzie, o, są. Tutaj nie ma nic, dobra.
Tu nie ma nic, zbierasz dwa kawałki drewna i masz tak. Siekiera, łopata, kilof, wiadro. No jeszcze crafting robisz. Nie potrzebujesz, nie kop więcej, nie kop więcej.
Jak nie? A przecież to mi nie starczy na siki. Aha.
I patyki, jeszcze raz patyki, jeszcze raz patyki.
Okej.
Postaw crafting, teraz, nie, no nie kop, nie kop, nie kop, zrób siekierę żelazną.
Okay. Ale z żelaza?
No tak, mamy na wszystko, mamy na wszystko.
Aha.
Siekiera, kilof,
Motyka. A faktycznie!
łopata, wiadro i łopata.
Fuck.
Jeszcze łopata.
Ale wtedy nam zabraknie na zapalniczkę.
Nie, nie, mamy jeszcze z Iron Nuggetsów zrobimy. Marchewki miałeś?
A, faktycznie. Dobra, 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 dobra. Sorry, bo to jest, wiesz, za dużo po prostu informacji w jednym momencie.
Ta, ta.
Dobra, to już jest coś.
Tylko marchewki, tylko marchewki. Dobra, jeszcze buty weź.
<laughs> Jeszcze buty no wezmę, no oczywiście, człowieku, Protection 1.
Dobra, teraz ścinamy drzewa, łajba, drzwi i płyniemy.
Dobra, pyk, drzwi. O kurde, muszę sobie sięgnąć tylko po to. Łajba i let's go!
Dobra, i zwijka, no i szukamy.
Tutaj chyba widzę jakieś krakersy. O, tu jest crackers. Czy to... O nie. Ja już F3B nie wyłączę nigdy w życiu. Ja już będę cały czas grał z tymi hitboxami podświetlonymi. I tyle.
Całkiem użyteczna akurat, też tak gram.
No. Widzowie, napiszcie, czy macie z tym problem, a jak macie, to subskrybujcie. Albo ja wam zdejmę suba. Da się tak? Kiedyś się dało komuś usunąć suba ze swojego kanału. Nie praktykowałem tego. Jeszcze. Jakiś bardzo płytki ten ocean. O! O!
Było!
Było! Było, wiem, poczułem.
Tylko nie wiem, czy to nie jest za małe. Ta, nie, nie próbuj, nie ma co, nie ma co. Nie ma to, to jest fałszywa.
Okej. <laughs> Pierwszy raz widziałem tak małą szczelinkę. Taka, że niby coś jest, ale w sumie to nie jest ci do niczego potrzebne. O, tu jest coś większego, ale pustego.
Ta, nie ma, nie ma.
Jakie speedruny są najpopularniejsze? Takie losowe, czy takie, w których już... Bo są dwa rodzaje. Jest jeszcze taki rodzaj speedrunów, gdzie ludzie już znają świat i próbują po prostu na nim optymalizować.
Ta, set seedy, no. Ale to raczej niszowym powiedział, bo to jest, wiesz, tam się uczysz na pamięć, to w sumie nie wymaga jakichś większych umiejętności.
No, no, no.
Kiedyś Rox MB nawet miał tam WR-kę.
Tak?
No coś takiego kojarzę, miał bardzo dobry czas w tym.
No, nie mogę sięgnąć.
Dobra, pamiętaj, gravel, gravel.
Dobra, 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 dobra.
Ale tak to najpopularniejsze są takie, no najszybsze, nie? No jak to się robi WR-kę, no to zwykle kilka milionów wyświetleń to tam robi te przejście.
O. Pyk. Dobra, i lecimy na Elkę. Tu jest Elka, może być ta Elka?
Ta, to jest git, to jest git, to jest git.
Dobra, pyk. Stawiam drzwi, TT. Tutaj stawiam magmę.
Dobra, tylko rozwal po lewej tego, rozwal po lewej.
Zombiaka.
Nie, nie zombiaka, kelpa.
Aha, dobra.
Dobra.
To biorę.
Spod, tak. I teraz spod magmy, spod magmy.
Stawiam tu. Aha,
O, jest ze złego wziąć, dobra.
dobra, ale tutaj, czekaj, tutaj będzie git, tutaj jest git, to tutaj tak, spod magmy, pyk.
Teraz git.
Aha, i teraz na drzwiach, pyk, pyk.
Na drzwiach, na drzwiach. No i rozwalasz.
Okej, to tutaj muruję.
To też. Ta, murujesz, murujesz.
Pyk, pyk.
I rozwalasz. Dobra, woda.
Biorę stąd wodę. A, tu nie ma wody? A nie, jest woda. Teraz rozwalam znowu to.
Ta, i musisz teraz, poczekaj. Jak to zrobić?
O, trochę nie... A może gravel? Tak? Tak? O nie.
No musisz to zalać wodą. No musisz to zalać wodą. No nie ma innej opcji.
Okej. Okej.
No, jeszcze raz, rozwal to na dole, rozwal na dole.
Aha, po prostu. A.
I git. I teraz zabudowujesz.
Czekaj, bo jeszcze to.
Nie, nie musisz, nie to. No w sumie możesz tak zrobić, dobra.
Dobra, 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 dobra.
Weź po prostu jeden blok wyższy portal, no. I musisz to zalać wodą.
Okej. Zalewamy, murujemy. Co się śmiejesz?
No powiem ci, że nigdy takiego portalu nie zrobiłem, nie?
<laughs> Ja też. <laughs> Nawet na survivalu.
No tak wysokiego. I tak samo.
Dobra, i teraz tak.
Escape, opcje, 16, 500.
Czemu akurat 16?
No najoptymalnie, nie? Że nie biegniesz pół mapy.
O, tam jest chyba grubo.
Nie, nie ma nic, nie ma nic.
Aha, nie, to dobra, nie na to patrzyłem. Jakoś
Patrz lekko niżej, lekko niżej. Tam, no tam musi być, w tym miejscu.
Okej, a jesteśmy jakoś wysoko?
Biegnij z terenem, nie wkopujemy się. To właśnie troszkę za wysoko jesteśmy, ale to taki teren.
Okej, teraz już musi wypalić. Ender Smoku, idę po ciebie! A, faktycznie jesteśmy bardzo wysoko.
Do lewej bardziej, bo z terenem, do lewej, do lewej, do lewej. Albo, o, no dobra, no masz szczęście, akurat tu można. Łódka, łódka, łódka.
Dobra.
Tak pod siebie musisz te kątem.
Okej. Oj, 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 oj! O dobra, to była szybka reakcja. <laughs> Ciekawe, czy to serio tutaj ten... Oj, co mnie bijesz? O nie! O nie!
No on cię nie obchodzi, on cię nie obchodzi. O, no zabij go już, ale...
Dobra, dedej zombiaku, ty! O, tam nic nie ma za bardzo.
No może być kawałek dalej, zeskanuj jeszcze raz.
Dobra, czyli FOW mały. O, tam jest.
I do prawej, tam, no, tam, czyli tak prosto musisz iść, tak terenem, no terenem, że się nie przekopywa, tak do lewej lekko.
Okej. Brakuje mi bloków chyba, nie?
Trochę. Możesz zjeść marchewki, bo umierasz.
Faktycznie. Lepiej to zrobić wcześniej niż później. Ty, ale marchewki strasznie szybko regenerują życie. Jakąś dobrą saturację mają. Albo właśnie słabą, bo wiem, że...
Nie, dobro, dobro, jak się zrobi złote marchewki, to jest jeszcze lepsze. Dobra, styknie.
Dobra. I teraz... Aha.
Tam idziesz, przed siebie, no. Przed siebie lekko do prawej.
Tam, ciekawe, czy tam będzie przejście na prawo.
Nie, nie, nie tam, to tak właśnie nie, no mała szansa, dlatego lepiej do lewej.
O nie. To chyba trzeba będzie do góry się podbudować. Dobra, wkopuję się. Znaczy, nie wkopuję, tylko podbudowuję. No i to gdzieś tam powinno chyba być.
Tak, w tym kierunku, no.
O nie.
Dobra, zeskanuj jeszcze raz.
Dobra, skanuję teren.
No dobrze idziesz, dobrze idziesz. Tak, no w tamtym kierunku dalej.
Czy trzeba się będzie chyba przekopać, co?
No, wolimy nie, a zobacz, jak czy u góry nie ma. O.
No powiedzmy. Tutaj jest przejście na drugą stronę, widzę, bo tutaj drzewo rośnie. Pyk, pyk, pyk. Co jest? Czy drzewo rośnie w tym? Ej, co jest?
No,
Co to za drzewo jakieś oszukańcze?
Dobra, musisz się skopać w dół, ostro. Tak wiesz, nie jedną klatkę, tylko na dwie, żeś się spadł.
Jakieś koordy dane? Jakąś wysokość optymalną?
60, 60, 60.
No pode mną na pewno nie ma bastionu, bo za mało tych mobów coś.
A może i tak do przodu w prawo. Dobra, możesz mierzyć, możesz mierzyć. Po prostu w tamtą stronę się kopać, no. Bo to tam jest na pewno, tylko coś tam przekopać.
No dobra.
Tylko kilof ci się kończy.
Aha, dobra, dobra, dobra.
No, musisz nie masz na kamienny. Musisz na drewniany musisz zrobić.
O! Na drewnianym? O nie! To katorżnicza praca!
No, no. Ciutkę.
Dobra, na szczęście to jest tylko netherrack, nie? Netherrack jakoś w miarę. A jeżeli on mi pokazuje, wiesz, jakby wykres skacze, nie? To do 16 chunków ode mnie musi być ten bastion? Czy...
Tak, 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 tak.
Bo tam daliśmy render distance entity na 500%.
No, żeby wyłapywało jakby jak najdalszy dystans, żeby łapał entities, no. No jakbyś miał mniejszy procent entities, to by mniej ci pokazywało i nie byłoby to tak jasne, gdzie, w którym kierunku jest.
O nie!
No, musisz drugi zrobić.
O nie! Kamilek. Robi się naprawdę tutaj powoli problem. Nikt nie gwarantuje, że się gdziekolwiek wykopie. O!
Dobra, jest, teraz, dobra, jest znowu dobry basen, dobra.
Jesteś... No, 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 no.
Teraz idziesz na samą górę, nic cię nie obchodzi, po prostu budujesz piona do góry.
Dobra.
Jezu, jak dobrze wyszło.
Uff, ale dokopane!
No w tym momencie będzie tylko jeden ciężki moment, tak to nic się nie da zepsuć, dosłownie nic się nie da zepsuć.
Okej, to jest jeszcze wyżej.
Tak, jeszcze wyżej.
Czy na górze będą pigliny?
Nie, Tam gdzie idziesz, to nie. Do lewej, prosto i tu schodkami w dół.
Jesteśmy chyba na górze.
Tylko powoli, bo nie możesz przejść za daleko.
Aha. Tutaj jest piglin.
On ci nie wejdzie, on ci nie wejdzie.
Okej, tak?
Tak, nie wejdzie, nie wejdzie. Po lewej
No, a jest, faktycznie.
masz ścianę i ją trzeba...
Myślisz, że...
Dobra, widzisz blok, widzisz blok. No nic ci nie zrobią, nic ci nie zrobią. Jak coś, to uciekaj.
Tak?
Tak, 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 nic ci nie zrobią. Weź złoto.
Okej.
I teraz przerabiasz to złoto i tak. Jedną sztabkę rzucasz za nich i musisz zrobić, żeby mieli dziurę na dwa. Tam widzisz, nawet jeden spadł.
To najpierw ją wykopać?
Nie, na początku rzucasz za nich, żeby oni odbiegli i stawiasz blok. Nie musisz ich wykopać, po prostu musisz stawić blok, żeby w ten róg mogli tylko wejść i mogli wyjść.
Dobra, czyli rzucam i...
I teraz blok dostawiasz.
Gdzie?
Po lewej?
Aha, tu? A, tu!
Nie, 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 tak. Tam gdzie stoi ten ziomek.
Aha, że tutaj.
Rzuć tam trzy za nich, rzuć tam trzy za nich, że świat luz.
No, i tu?
Nie tu, po lewej.
Tu!
Tu, tu gdzie wpada, tu gdzie wpada.
Aha.
Tylko tam musisz blok, za niego blok, za niego blok.
Aha, za niego! Dobra, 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 zrobimy to.
Tak, tam gdzie patrzyłeś, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, no.
Tak?
I git, tak, dokładnie. I teraz do tej dziury tylko wrzucasz.
Okej.
Dobra, teraz sytuacja jest taka, nie?
No. O, są enderperły.
Idziesz na dół. Jak coś to luto do góry, jak ktoś tu przyjdzie. Idziesz na dół.
Okej, okej.
Dobra, skrzynka.
Okej.
Obsydian, obsydian.
Obsydian mam.
Dobra, i teraz uwaga. Jak rozkopię, tu gdzie stoisz, 180 za siebie.
No.
Rozkopujesz te dwa bloki i uwaga, po tych blokach od razu uciekasz na górę. Od razu, tam gdzie byłeś.
Czyli teraz mam uciec, czy coś mam rozkopać?
Jak jeszcze te dwa bloki rozkopiesz, to od razu uciekasz.
Okej.
I teraz loto do góry.
Dobra.
Nie wpadnij tylko.
Dobra.
Git. I teraz zbierasz złoto, to które jest za tobą. Ale masz dobre trady, ty.
Tutaj jest...
Ta, to...
Tutaj jest jeszcze złoto?
W dół, w dół lekko, w dół lekko. No to w dół. No.
A, okej, tutaj, okej.
I wrzucasz im do dziury. A oni ci będą teraz przybiegać.
Okej. Okej. Ała! Ała.
Całe możesz rzucać, całe możesz rzucać. Nie, nie pojedynczo.
Dobra, wrzuciłem, wpadają wszystkie.
No, git. I teraz po rogach teraz masz, po rogach.
Że tutaj?
Tu i tu, ta, i tu w lewo, tu masz jeden.
A, o kurczę. Ja słyszałem, że najważniejsze w speedrunach to jest nauczenie się bastionów na pamięć, nie?
I teraz drugi, na górze. Jest. Tak, tak, tak. Tam masz jeszcze jeden blok, tam gdzie patrzyłeś przed sekundą. Rzucił do dołu.
Okej.
Dobra, i teraz w dół, w dół, w dół, w dół. Jeszcze jeden blok? No.
Aha.
Teraz się wykopujesz.
Ej, ale kozacko, jeszcze nigdy nie byłem tak daleko.
A co racja, to racja, nie?
Pyk.
Dobra, i teraz idziesz tam, gdzie otworzyłeś drzwi, nie?
Na dole?
Czyli tam w dół? Tak, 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 w dół.
Mhm.
Oni ci nie obchodzą.
O.
Skrzyneczka.
O.
Weź sobie obsydian, weź sobie złotą czapę i ją załóż. Jeszcze jeden obsydian miałeś, jeszcze jeden obsydian.
Dobra, no. No.
I na górę, i na górę.
Wracam. Czy tu?
Nie, tam po prawej? Tu, tak, tu. I do góry.
A.
I tak samo, tu masz w tych samych miejscach złoto, co tam było.
O, nawet ty, a tej chyba nie było.
W niektórych więcej, w niektórych mniej.
Okej.
Tu niżej nie ma już. I teraz w prawo jeszcze, tam na środku, bo pominąłeś jeszcze. Tu po lewej. Na środku jak byłeś.
Au.
Dobra, nie ma wtopy, crafting, bo już żelazo wziąłeś ze skrzynek.
Dobra. Całe szczęście. Już przez chwilę myślałem. Pyk. Biorę to. Jest git.
Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Obok craftingu, na prawo od craftingu, tu. I w dół, w dół, no.
Okej.
Jeszcze raz, w rogu tam.
Tu.
Tak, i do góry, i do góry. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Dobra. I teraz idę tam do nich to wytradować znowu?
Tak, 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 tak.
Biorę ten crafting, bo ten crafting jest na wagę złota, nie? W sumie.
Dobra.
Dobra, i teraz oni byli tu.
I teraz wrzucasz tam całe złoto.
Ła.
O Jezus, ale to było ryzykowne, nie musiałeś tak robić.
Spokojnie, spokojnie. Pyk. Macie, tradujcie się tam.
Dobra. Idziesz teraz na sam dół.
Tylko, dobra, masz potkę. Na sam dół idziesz. Na sam dół, na sam dół.
No, czyli tutaj. Aha.
Tak. Oni ci nie będą bić. Wywalone w nich. Nie biją cię, nie biją cię.
No, no, no. Na pewno.
Tak, na sam dół schodkami, tak. Dobra, i teraz idziesz do końca mostu i obróć się, obróć się. I musisz rzucić tam perły i zmniejszyć render distance, żeby cię nie tepnęło.
Co muszę?
Dobra, weź perłę do łapy, naceluj przed siebie, prawym i escape, od razu.
No. No. Tak?
I opcje, tak, opcje, video settings.
No. <laughs> O co chodzi? Co się teraz dzieje?
I dwa, i dwa, zaraz zobaczysz.
Render distance?
Na dwa, tak. I teraz do tyłu idziesz, i teraz do tyłu idziesz.
No. Jak wrócę, to od razu się cofam.
Escape i od razu do tyłu, tak.
Dobra, idę.
Dobra, udało się. Stój, stój, stój!
O! To czemu nie mówisz, że mam się zatrzymać?
Ja.
No, upsi, ale to o co chodziło? Ty wytłumaczysz mi?
No, rzucałeś perhenga, czyli perłę, która się blokuje i nie może nigdzie dolecieć, bo nie ma załadowanych chunków, żeby zejść na dół, rozwalić spawner, który pokazuje, że jest tam forteca, bo jakby jak skanujesz fortecę, to szukasz spawnerów, a to jest spawner, więc rozwalasz spawner, powiększasz chunki i od razu jesteś na górze i oszczędzasz jakąś minutę, wykopując się.
Okej. Okej. Okej, ale nie było chyba źle jak na pierwszy raz, nie? Będę ćwiczył więcej.